Co daje ci moc przechodzenia przez ściany? No właśnie, dokładnie to pytanie zostało mi dzisiaj postawione przez moją córkę. Kiedy po wspólnym śniadaniu sprzątaliśmy ze stołu, dzieci wymyśliły zabawę, aby wymyślać i zadawać sobie różnego rodzaju zagadki. Akurat kiedy była moja kolej, zostało mi zadane to właśnie pytanie. Emilka za- zapytała mnie wówczas: tatusiu, co daje ci moc przechodzenia przez ściany? Głowiłem się, zastanawiałem się, poddawałem różne propozycje, ale za każdym razem moje odpowiedzi były zupełnie chybione. Wreszcie zrezygnowany powiedziałem: Emilko, odpowiedz mi, co daje mi moc przechodzenia przez ściany? Emilka uśmiechnęła się figlarnie i powiedziała: drzwi, tatusiu, drzwi. I pomyślałem sobie, że ta ilustracja doskonale pasuje do naszego codziennego życia. Tak często stajemy wobec różnego rodzaju wyzwań, sytuacji, decyzji, wobec różnego rodzaju ścian i barier, murów, których nie potrafimy pokonać, których nie potrafimy przekroczyć. Trudno nam znaleźć rozwiązania, trudno znaleźć nam drzwi, które pozwolą nam przejść na drugą stronę. Wtedy często stajemy przed Panem i prosimy Go o odpowiedź, ale tak często mierzymy się z tym, że nie potrafimy usłyszeć, nie potrafimy zobaczyć, odczytać Jego odpowiedzi. Pamiętam taki moment w moim życiu, który stał się jednym z tych momentów, który całkowicie nadał nowy bieg całemu mojemu życiu. To był moment, kiedy miałem szesnaście lat, czytałem Słowo Boże i pamiętam ten dzień, kiedy czytając Słowo Boże, byłem zdumiony tym, że czytałem historię bohaterów biblijnych, którzy za każdym razem wiedzieli, co powinni zrobić. To byli mężczyźni i kobiety, które stawały wobec różnego rodzaju niewyobrażalnych zadań, wyzwań, problemów, trudności, ale za każdym razem potrafili znaleźć właściwą ścieżkę wyjścia. Za każdym razem potrafili zobaczyć sens w zdarzeniu, które wydawało się zupełnie bezcelowe. I pamiętam, że wtedy w moim sercu zrodziło się pragnienie, które przekułem na modlitwę, w której zacząłem wołać do Pana i mówiłem wtedy: Panie, daj mi doświadczyć Twojego prowadzenia. Chcę zobaczyć w moim życiu, jak Ty mnie prowadzisz. Wiem, że jesteś Bogiem żywym, więc pokaż mi, powiedz mi, jak mogę, naucz mnie tego, jak mógłbym chodzić za Twoim głosem. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale ta modlitwa, e, która znalazła odpowiedź, stała się początkiem e, pewnego procesu zmiany w moim życiu, procesu, który uczynił moje życie niesamowitą przygodą. Nie tylko mojego życia, ale dotknęła ta zmiana, ale również mojego małżeństwa i całej naszej rodziny. Od tamtego momentu zacząłem nasłuchiwać, uczyć się tego, czym jest podążanie za głosem Pana. Zacząłem świadomie szukać wskazówek w Słowie Bożym, w doświadczeniu innych i w, później w moim własnym, notować te rzeczy i wyciągać wnioski, aby nauczyć się chodzić za Bożym prowadzeniem. Owocem tych poszukiwań był pewien zestaw pewnych narzędzi, pewnych wniosków, spostrzeżeń, które towarzyszą mi już od ponad dwudziestu lat.
I właśnie tym będę chciał się podzielić z Tobą podczas niezwykłych rekolekcji, które będą miały miejsce w Oławie już dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, podczas spotkania całodziennego dnia skupienia, kiedy będziemy szukali odpowiedzi na pytanie, jak chodzić za głosem Pana. Będziemy odkrywali te tajemnice Bożego prowadzenia. Jeśli więc w Twoim sercu rodzi się pragnienie, aby podążać za Bogiem, jeśli w Twoim sercu rodzi się tęsknota za tym, aby chodzić drogą swojego powołania bardzo świadomie, jeśli w Tobie rodzi się ta potrzeba, by znaleźć odpowiedzi na pytania, które dzisiaj pozostają bez odpowiedzi, to nie może Cię zabraknąć na tym spotkaniu. Zapraszam Cię bardzo serdecznie dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więcej informacji i szczegóły dotyczące zapisów znajdziesz w opisie tego filmu. Mam nadzieję, do zobaczenia. Bóg z Tobą. Michał Piekara.